Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w piątym odcinku Totalnej Biologii. Dzisiejszy odcinek nagrywam dla pani Marii, która poprosiła o to, aby przedstawić aspekt nerek oraz dny moczanowej. Zapraszam. Skaza moczanowa. Kwas moczowy. Jest to konflikt związany z płynami o wydźwięku śmierci. Konflikt biologiczny, z którym możemy mieć do czynienia, to na przykład nie chcę stracić nawet odrobiny. Chcę zatrzymać wszystko, nawet odpadki. Innym konfliktem może być unicestwienie i całkowite załamanie egzystencji, czyli nie dam rady, to koniec. Nerki i nadnercza, temat dla pani Marii oraz dla pani Kluski z rosołem. Rdzeń nadnercza odpowiada za konflikt związany ze stresem o wysokim i trudnym do wytrzymania natężeniu. Jest to stres związany z ogromnym wydzielaniem hormonów stresu jak adrenalina, noradrenalina czy dopamina. Jeśli chcecie dowiedzieć się, w jaki sposób zatrzymać te hormony stresu, to link do poradnika zamieszczam Wam w opisie. Diagnozy na tym poziomie to niewydolność kory nadnerczy, zespół Waterhouse'a-Friderichsena, cysty nadnerczy, zespół Cushinga, feochromocytoma. Teraz kora nadnerczy odpowiada za konflikt bycia wyrzuconym z toru lub wejścia na złą czy niewłaściwą śnieżkę, yy, ścieżkę. Tutaj również swoją rolę odgrywa kortyzol, aldosteron czy androgeny. Moje drogie panie, jeśli macie do czynienia z takim konfliktem, to istnieje u Was właśnie przerost androgenów, które są hormonami męskimi. Można to rozpoznać po nadmiernym owłosieniu na skórze oraz po takim męskim zachowaniu kobiet. To oznacza, że te kobiety prawdopodobnie mają właśnie konflikt na poziomie kory nadnerczy i mają przerost androgenów, czyli męskich hormonów płciowych. Można to naturalnie wyleczyć, więc jeśli cierpicie na tego typu dolegliwości, no to oczywiście zapraszam Was do kontaktu w tej sprawie.
Miedniczka nerkowa odpowiada za konflikt związany z zaznaczeniem własnego rewiru. Diagnozy, jakie mogą powstać na tym poziomie, to zapalenie miedniczek nerkowych, kamienie nerkowe lub kolka nerkowa. Moczowód odpowiada za konflikt związany z zaznaczeniem własnego rewiru czy terytorium. Diagnozy, jakie możemy tutaj rozpoznać, to zapalenie moczowodu czy kolka nerkowa. Cewka zbiorcza nerki oraz kanaliki dystalne odpowiadają za konflikt egzystencjonalny oraz za lęk egzystencjonalny, czyli cały ten strach, również taki, któremu jesteśmy poddani, no powiedzmy sobie od dwóch, trzech lat. Również jest to konflikt uciekiniera, konflikt związany z poczuciem osamotnienia oraz konflikt o treści czuć się zaniedbanym, czuć się pozbawionym dobrej opieki. Diagnozy, jakie możemy rozpoznać na tym poziomie, to podwyższone ciśnienie tętnicze krwi, niewydolność nerek, nadwaga, rak złośliwy komórek nerkowych, zapalenie miedniczek nerkowych, zespół nerczycowy oraz kłębuszkowe zapalenie nerek. Tkanka czynnościowa nerek, kłębuszki nerkowe odpowiadają za konflikt związany z płynem, konflikt alkoholowy oraz konflikt o treści woda. Płyny w ogólnym rozumieniu. Również jest to utrata własnej wartości odnośnie w zakresie wydajności nerek. Diagnozy, jakie możemy tutaj rozpoznać, to cysty nerkowe, podwyższone ciśnienie tętnicze krwi, nefroblastoma, czyli guz Williamsa oraz zapalenie kłębuszkowe nerek. Moi drodzy, nerki są naprawdę niezwykłym narządem. Narządem, którym medycyna chińska poświęca bardzo dużo czasu i uwagi. Ja o nerkach nagrałam aż trzy filmy, aby wyczerpująco omówić ten temat i wskazać Wam, w jaki sposób o te nerki dbać, aby można było zachować zdrowie. Jeśli mielibyście ochotę, aby zdobyć taką wiedzę, żeby te swoje nerki podratować i podleczyć, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Link do tych poradników znajdziecie w opisie tego filmu.
Najwłaściwszą drogą jest rozwiązanie swojego konfliktu na poziomie emocjonalnym, a następnie rozpoczęcie leczenia fizycznego danego organu. Oczywiście mówimy tutaj o leczeniu naturalnym. Więc moi drodzy, nerki przesączają przez tętnice nerkowe około dwadzieścia pięć procent całkowitej objętości krwi. W kłębuszkach nerkowych przetwarzane są substancje występujące we krwi przeznaczone do wydalenia. Wydalane są tak zwane związki występujące w prawidłowym moczu, czyli mocznik, kwas moczowy, kreatynina, określone sole czy urobilinogen. W procesie tym powstaje około stu osiemdziesięciu litrów moczu pierwotnego, który przepływa przez cewkę. Część tego moczu jest wchłaniania, wchłaniana ponownie w kanalikach oraz w cewce zbiorczej nerek. Miedniczka nerek, przewód moczowy, pęcherz oraz cewka moczowa wydalają w zależności od różnych czynników około od jednego do trzech litrów moczu. Jest to tak zwany mocz wtórny. Problemy biologiczne czy konflikty biologiczne związane z nerkami to na przykład konflikty o charakterze egzystencjonalnym, czyli utrata pieniędzy, bankructwo firmy, choroby zagrażające egzystencji. Może to być również konflikt uciekiniera, konflikt wypędzenia, na przykład być wypędzonym z mieszkania, domu, pokoju, kraju, z miejsca pracy, czy po prostu bycie niechcianym i czucie się bardzo mocno niechcianym w miejscu, w którym się znajdujemy. Może to być również konflikt poczucia osamotnienia, lęk przed samotnością lub poczucie opuszczenia, często, cze-, często, przepraszam, po rozstaniu. Mogą to być również konflikty, gdzie czujemy się źle zaopiekowani, na przykład w szpitalu, w domu starców, ale nie tylko, ponieważ konflikt ten występuje również u małych dzieci, które nie czują opieki ze swoich rodziców. Może to być również konflikt outsidera, ponieważ jest się innym i myśli się zupełnie inaczej niż pozostali o-, pozostałe osoby w grupie czy w otoczeniu. No i pojawia się tutaj właśnie poczucie bycia outsiderem.
Może to być również konflikt o treści zagrożenie życia lub przeżycia, ponieważ odczuwany jest lęk z powodu braku zaspokojenia potrzeb egzystencjonalnych. Może to być również konflikt bycia pozbawionym wsparcia, czyli na przykład kobieta ciężarna, która nie może liczyć na wsparcie ze strony swojego partnera. Może być również konflikt bycia bez ojczyzny, jeśli na przykład ktoś musi pracować poza granicami kraju, musi opuścić dom po to, żeby pracować na rodzinę. Albo ogólnie trzeba wyjechać z tego kraju, ponieważ na przykład, co jest prawdą, nie da się tutaj żyć i funkcjonować. Innym konfliktem jest konflikt odwodnienia czy braku wody. Jest to taki konflikt, gdzie mamy do czynienia z długimi wędrówkami czy z fizycznym wysiłkiem, ale możemy to również interpretować w taki sposób, że to odwodnienie to może być ta nasza taka podróż życiowa, która nie może dobiec końca i mam tutaj na myśli, że ciągle odczuwamy te konflikty na poziomie nerek i wciąż i wciąż nie dostajemy tego, czego chcieliśmy i wciąż i wciąż pozostajemy w konflikcie na przykład egzystencjonalnym i to nam drenuje płyny organiczne i następuje ogromne odwodnienie organizmu, przez co żadne procesy w organizmie nie mogą przebiegać prawidłowo. Jak sami widzicie, nerki są, nerki są bardzo, bardzo ciekawym organem. Odpowiadają za wiele problemów, które wiążą się z naszym życiem codziennym. Warto więc o te nerki zadbać. Zerknijcie sobie, macie linka, macie linka w opisie. Bardzo fajnie przedstawiłam te dwa filmy, tak aby, te, przepraszam, to są trzy filmy, tak abyście mogli sami o te nerki zadbać i wzmocnić zarówno energię yin, yang, jak i jing nerek, czyli tą energię życiową, no i wzmocnić chi, nie tylko nerek, ale chi w całym naszym organizmie. Najczęściej te konflikty aktywne są u bardzo dużej grupy osób. Zazwyczaj jest jednak tak, że ten efekt czy objaw jest bardzo mocno przytłumiony, a symptomy nie są dostrzegalne lub są dostrzegalne w niewielkim wymiarze. U kobiet najczęściej diagnozuje się choroby ginekologiczne zamiast chorób na poziomie układu moczowego.
Ogólnie to, co jest takie najbardziej charakterystyczne, to może być tak, że ten konflikt na poziomie nerek zostanie zauważony poprzez zmiany czy zmieniającą się wagę ciała u danej osoby. I teraz nadmierne głodzenie się w celu zmniejszenia wagi ciała może w określonych przypadkach nawet intensyfikować konflikt egzystencjonalny, ponieważ oznacza to ciągły, nieustanny brak i odbieranie sobie czegoś. Z jednej strony ktoś chce uzyskać spadek wagi, ważyć mniej, mieć fajniejszą figurę, przestaje jeść, no i organizm odbiera to jako ogromny konflikt egzystencjonalny, będąc w ciągłym braku, w związku z czym ta osoba wcale nie czuje się lepiej, a jej problemy zdrowotne pogłębiają się z każdą chwilą, z każdym dniem, kiedy ona jest na tej diecie. Na dalszym etapie spowalnia się przemiana materii, tak aby organizm nie zużywał tak dużej ilości energii i aby mógł oszczędzić ją na trudniejsze czasy. Tłuszcz nie jest spalany, tylko magazynowany. No i konflikt jest jak najbardziej najistotniejszym czynnikiem powstawania nadwagi. W dalszej części e, pogłębiania się tego konfliktu e, może być taka sytuacja, że jeśli przemiana materii słabnie, to może to powodować, że cukier zacznie gromadzić się we krwi, w wątrobie i nie jest spalany. W tym przypadku obecna jest wprawdzie wystarczająca ilość insuliny, ale mimo to może dochodzić do podwyższenia poziomu cukru. Konflikt ten może mieć wpływ na powstawanie cukrzycy typu drugiego. I właśnie temu typowi cukrzycy towarzyszy zazwyczaj nadwaga. No i teraz jeszcze Wam opowiem taką kolejną ciekawostkę, że niedoczynność tarczycy może być efektem właśnie tego konfliktu. Hormony tarczycy są w znacznym stopniu odpowiedzialne za aktywację przemiany materii. Ponieważ w przebiegu tego konfliktu, aby oszczędzić energię, może osiągnąć to poprzez redukcję hormonów tarczycy. Czyli organizm poprzez redukcję hormonów tarczycy osiąga ym, osiąga efekt oszczędzania energii. Moi drodzy, zwróćcie uwagę, jak wiele konfliktów można, czy jak wiele problemów zdrowotnych można rozwiązać na poziomie emocjonalnym, jeśli zajmiemy się nerkami. Dlatego tym bardziej zachęcam Was do tego, aby zapoznać się z tymi filmami o nerkach, które stworzyłam. Są to trzy sztuki, a w kolejnym etapie zainteresować się Symfonią Natury, ponieważ jest to program przywracający zdrowie, ale nie tylko, ponieważ Symfonia Natury zawiera takie preparaty, dzięki którym Twoje D N A będzie mogło się odnowić i stanie się nadprzewodnikiem, a więc zacznie wytwarzać światło. A jak wiadomo, czym jesteśmy? Jesteśmy światłem, moi drodzy, więc odżywmy najpierw te swoje nerki, zamknijmy ten problem egzystencjonalny na poziomie nerek, wyleczmy je, zacznijmy odnawiać tą energię naszą nerek. Sami zwrócicie uwagę na to, jak dobrze się dzięki temu poczujecie, a następnie warto organizm uzupełnić w konkretne minerały, których on potrzebuje po takim wygłodzeniu egzystencjonalnym, dzięki czemu te wszystkie funkcje w organizmie ruszą, również z pracą tarczycy. Więc nawet jeśli mamy do czynienia właśnie czy z cukrzycą, czy, czy z problemami z tarczycą, to Symfonia Natury w tym pomoże. Symfonia Natury została stworzona w taki sposób, aby postawić organizm na nogi, postawić organizm każdego człowieka na nogi, bez względu na to, na jaką dolegliwość ta osoba cierpi. Przy okazji w Symfonii Natury zostały właśnie przedstawione takie preparaty, dzięki którym wasze D N A z jednej strony będzie mogło cofnąć te wszystkie modyfikacje, które zostały wprowadzone, a z drugiej strony stanie się nadprzewodnikiem i no, zacznie po prostu produkować światło, abyśmy mogli wrócić do tego pierwotnego stanu, do tego, kim jesteśmy. Mam nadzieję, że Wy już wiecie, kim jesteście naprawdę. Moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Więcej linków oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na temat yy, tych dolegliwości, które macie w zakresie totalnej biologii, to dajcie znać pod filmem. W kolejnym filmie z zakresu totalnej biologii opowiem Wam o skoliozie. Jest to bardzo ciekawa dolegliwość. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, pa pa.